Cześć wszystkim, tutaj Luneeen, witam Was na kolejny odcinek mojego grania w gry My Time at Portia. Na dzień dobry odbieram pocztę. Stonehall, że dzisiaj jest jakieś spotkanie e, na Beach Plazie. Spoko. I oczywiście za porównywanie itemów. Nice. Mamy niedzielę, więc myślę, że tak, Mysterious Man tu jest. O, a tu są dwa jakieś questy czy coś. Zaraz to sprawdzę. Ale najpierw zrobię zakupy u Mysterious Mana.
Hey! Well, well, I have some special and valuable.
Te fotele mi się podobają. Dwa kupię. Mhm. Zerknę, o co chodzi. Chodzi o Django? Nie, o Scrapsa. Uhu.
You sure seem happy today. Hmm, I wouldn't want you getting lost again. Maybe I should make you a collar.
O! Świetny pomysł. E, jeszcze mam jakieś zadanko tutaj? Nie, tutaj, u Alberta pewnie. Świątyni także ktoś ma do mnie zadanie.
Alas.
Oaks.
Hey, Oaks, what's up?
I wish I was more useful to this town. People make clothes or tools or build things.
Hmm.
I'm digging through trash cans.
So, what you are saying is you want a job?
Yes, a job, that is a good idea.
Hmm, maybe we should talk to Gale.
O.
He should know if anyone needs any help.
Na pewno. Dobry pomysł w ogóle. Jeszcze pogadam z Karol.
A collar? <laughs> Wow, that's not the sort of thing I usually make. Don't worry, I love a challenge. I need some materials though, okay?
Jasne. A sobie przy okazji pogadam ze wszystkimi po kolei.
Having three girls is
Okej, pogadałam ze wszystkimi, więc mogę teraz pogadać z Gale'em.
A job for Oaks, you say? Hmm. I saw the young man create some well-crafted items. I know he could open a souvenir shop.
O kurczę.
I've been looking for good ways to promote Portia tourism, and this is a marvelous idea.
Aha. No ładnie.
Fajny pomysł.
Wow, I could make a store and a desk. But hmm, I would need wooden board, iron bar, and copper pipe. Can you get me those?
I jasne, że tak.
Thanks. Talk to me when you are done.
Mhm, spoko loko. Jeszcze se z nim zagadam tak po prostu.
Hey! All of the animals are so happy in the summer. I think I'll go bounce with the llamas later.
Mhm. Up, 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 up. Okej, muszę przygotować copper bar i quality leather. Potrzebuję też trzy wooden board, dwa iron bary i dwa copper pipe. Rzucę okiem na mój samolot, który mam skrafcić. To i on. Eee, mam. Mam wreszcie carbon fiber, czterdzieści sztuk. Trzy kółeczka mam. Potrzebuję jeden smart console, to w worktable się to krafci. Jeden jet engine. Aha. Fuel, fuel, fuel pack. Single seat. Wiecie co? Ja to po prostu... O kurczę. To już wiemy, czego nam brakuje. Mhm. Titanium plate. I mini. Wiemy, gdzie się wybierzemy. Do kopalni. Nie po byle co. E, titanium plate. Nie to. Titanium plate. Się krafci z titanium ore, z szafirów i z kryształu. Tak. Ale zacznę od Karol.
Wonderful. I'll work on it tonight and send it to you.
Świetnie, dziękuję bardzo.
It's not easy, keeping
A teraz Oaksowi mogę dać rzeczy.
Finally! Now I can contribute to the society.
Mhm. Plus dwadzieścia pięć punktów. No.
All of the animals are so happy.
Znakomicie, znakomicie. No i przyszłam na ogłoszenie, które odbędzie się za pięć sekund.
Good evening, ladies and gentlemen. Nice of you to join me here tonight. Portia has experienced many ups and downs in the past, and working together through these difficulties has united us as a community, making us stronger than ever before. I, for one, am looking forward to our future, both as a citizen and as a civil servant.
I would like to take a moment to put the spotlight on an exceptional member of our community and all-around good friend, Django. He decided long ago to take off his knight's armor, but he never once gave up his knight's spirit. His service to the town has been an inspiration to us all. On behalf of everyone in Portia, I hereby express our highest gratitude.
O.
As a monument to his devotion, we've decided to build a dojo in his honor.
O kurczę, naprawdę.
Though Portia is safe for the time being, it's impossible to know where trouble may once again rear its ugly head. We must hope for the best, but prepare for the worst. Therefore, I've also requested that Django teach a class on self-defense, open to the public, that is, just as soon as the dojo's ready.
Hmm.
For now, I'll ask our builders to check the Commerce Guild for dojo-related commissions. Your contributions are appreciated as always. Once the dojo is built, I'll send out information regarding the class via mail. Good evening to you all.
No spoko, czyli szykuje się kolejne wielkie zadanie. Bardzo mnie to cieszy. Patrzcie, ile osób. Czy pogadać z taką ilością? Ojeju!
I can't wait to take my skills to the next level in a real Knight's Dojo.
<laughs> Okej. Oczywiście Tobi.
Yes! Another chance to learn from Django!
Mhm. A Marta co powie?
We can handle any problem if we work together.
Together! Pauli!
You'd have to be a fool to miss out on something so incredibly manly.
Mhm. I jeszcze ktoś? I jeszcze ktoś i też oczywiście są zainteresowany.
Aha! Well, I'm very flattered.
Mhm.
Hmm. My very own dojo. What shall I call it?
Oj, trudne pytanie. <laughs>
I'm used to listening to everyone's woes and trying to help. But there's not a lot of them that will listen to me like you two. Thank you for that.
Spoko, loko. Okej, w ogóle wszyscy się rozpierzchli. Każdy poszedł w swoją stronę. Ja nawet nie zdążyłam pogadać z niektórymi. No cóż. Okej, czyli koniec na dziś. Prawda? Choć jeszcze tutaj sobie zerknę Assemble Station. Jakbym kliknęła, to powinno mi wyświetlić tutaj, co potrzebuję jeszcze skrafcić. A więc idąc tym tropem, kliknę sobie Jet Engine, żeby się krafciło.
Aha, znowu aluminium plate. Jeden fuel pack. Condensed power stone potrzebuję. dziesięć sztuk. No zaraz to wezmę. Zdobędę. I jeszcze carbon fiber, no pięknie. E, Strengthened glass mamy. Jedno siedzonko i jedna smart konsolka. Czy w ogóle krawci mi się jeszcze e, aluminium? Nie. Hard aluminium, o to mi chodziło. Mogę dołożyć, bo mam materiałów bardzo dużo. Wszystko idzie teraz na maksymalnych obrotach. Wszyściusieńko, ładnie tacy sobie pracują. Wraz z kolejnym dniem nastała jesień. Widać po pogodzie, jest bardzo niefajnie. A pierwszego dnia jesieni urodziny ma Alice. Alice lubi bonsai i książkę Busy Farm i chyba książkę gdzieś mam, choć pewności za to nie mam. E, sprawdzę od razu. Ach, nie, niestety nie, nie mam tej książki tutaj. Um, no nic, no, albo ją skądś zdobędę. A mogę ją zdobyć tylko chyba za wymianę odznak. E, jeszcze lubi bardzo bonsai. U, brakuje mi e, trzech części, więc mm, ciężko będzie. Łatwiej już mi będzie zdobyć tą książkę Busy Farm za odznaki Round Table. Dostałam list od Gale'a. Uuu. Że nie widział mnie na Fireside wczoraj. Byłam, byłam, oczywiście, że byłam. Mhm. O, tak, tak, tak. To co będziemy robić. Od Karol dostałam. A, tak, super. E, obruszka dla pieska. I przepis na to, jak ją zrobić. No i dostałam za to, że jestem numer jeden. dziesięć tysięcy pieniążków zawsze się przydaje, jak najbardziej. Mam jeszcze czasu troszeczkę do... Yy... Oho, Pumpkin Princess już się chyba kłania. Ktoś ma... Ktoś na coś ma ochotę i to jest Sonia i chce Small Satchel.
Hi. Goodbye.
No problem.
Hello. The church has a... See you.
Już wiszą. Ok, co my tu mamy? E, Metal storage. Co?
E, Practice Swordy, Bronze Swordy i Arm Stretchery. Ale tu mam jeszcze zadanie Leather Belt. Wiecie co, to ja wezmę chyba to. A to mogę dodatkowo wziąć? Tak, wzięłam. Szczerze mówiąc, nie spojrzałam nawet, co tam jest. Okej, no problem. Okej, zadanie wzięte. Mm. Sklikam sobie tylko, żeby się crafcił Small Satchel. I Quality Leather też. I cztery Bronze Swordy muszę zrobić. Upgrade kity potrzebuję do tego. Aha. Więc muszę kupić cztery upgrade kity. E, Small Satchel już się chyba powinno było skrafcić. Yeah. Więc podrzucę to od razu naszej koleżance Soni. Tak, a to mi przypomina, że muszę wziąć jeszcze e, fertilizer, który jest w niewiadomiu. Zaginął mi fertilizer. Nie wiem, gdzie go odłożyłam. Może go nie mam w ogóle. Taki chest, będę musiała sprawdzić. Fertilizer to ja noszę przy sobie cały czas.
Hey!
Dobra, zagadam z Emily.
Do you have time to look after the pumpkin?
I jasne, że mam czas na Pumpkin Princess.
Thanks. I'm depending on
Pyk. I z powrotem.
It's pumpkin season again.
No, tu jest Sonia, która pożąda wręcz. Small Satchel. Proszę bardzo.
Hey! I recommend anything. Bye!
Bye. E, mamy też tutaj skrapsika. Uf, uf. Proszę bardzo, twoja nowa obróbka, ale urocza. <laughs> um, co ja tutaj jeszcze mam zrobić? Znowu szkoła. Ach, to w szkole będzie dojo. No okej, okej, nie ma problemu. McDonald's też coś chce? A tu mam jeszcze jakieś zadanie dodatkowe. A, leather belty. A trzymałam je w łapce. Ach, to Penny ma dla mnie zadanie.
Hey, compatriot! Busy? I was wondering, if you have time, can you show me around Portia? I'm trying to write the lyrics to my song, so some inspiration would be good.
Mm, jasne.
Great! I can't wait to see everything. Let's go right now.
Where do you want to go?
Alright. Posanio Falls. Czyli tu. Chodź.
Mogłaby mi na plecy wskoczyć, ale nie.
Oh, wow! Check out that view! Water makes everything so pretty, doesn't it? Back in my hometown, we always had a lack of water. It was just dirt everywhere.
Ojoj.
<sighs> What a view. Hey, can you take a couple of pictures for me?
Mhm. Teraz dopiero zaliczyło.
Nice photos! I'll treasure them. Thanks.
So, what's your song about?
Hmm. I guess it's about my journey. A wandering girl who experiences the feelings of loneliness, nervousness, of warmth and hope. It's a lot of complicated feelings, you know? Anyway, thanks for helping me. When I'm done with my lyrics, I'll let you hear them first.
Fajnie. I harmoszkę dostałam. Harmonijkę. Mhm. Teraz muszę wyciągnąć leather belty.
Excellent work. Here's your payments.
Thank you.
When I was your age,
Tym razem Django potrzebuje dwa paski. Jak już tu jestem, to skorzystam z okazji i pójdę e, nazbierać troszkę odznak, bo potrzebuję ich bodajże trzysta na książkę dla... Tak, dwieście siedemdziesiąt, świetnie. Na książkę dla Alice. Ostatni raz. Powinnam mieć, super. I jedną Busy Farm poproszę. Od razu ją podrzucę do Alice. Dzień dobry, Alice.
Hi.
O, to i książeczka dla ciebie.
You've really made this birthday special. Thank you.
Proszę bardzo.
Do you see anything you like?
Ale widzę, że jednak w szkole coś mam do kliknięcia. Ja myślałam, że to chodzi o to całe dojo, ale jednak nie.
Toby.
Hi! Uh, ever since you showed me learning stuff is good for adventures, I've been getting really good grades. Miss Lucy said I've turned into a genius. <laughs>
No to ładnie.
That's good news. Speaking of Lucy, I haven't seen her around much.
Aha, jest tutaj.
Oh, yeah. Um, maybe that's my fault. Last week, me and Jack were playing around the fountain, and we accidentally splashed Miss Lucy, drenched her from head to toe. So, she's sick and staying at home all day.
O tak, widzę, że jest w domu.
Can you make a furry scarf for me? I want to give it to Miss Lucy as an apology gift.
Jasne, że zrobię.
Nice. Please, guess what? I got a perfect score on my test! This is for you.
O, dziękuję za chlebek.
Miss Lucy is always telling me to behave. This feels so soft and warm. I think Miss Lucy will like it.
<laughs>
But thanks so much. But I also want to add uh, something extra. Can you collect some paper flowers and ropes? I want this present to be special.
Ale masz dziwne pomysły, dzieciaku.
Oh, come on! You know how girls are. They like stuff to be pretty. I made this mistake once already at Dolly's birthday this year.
<laughs>
Cool! I can't wait to give it to Miss Lucy.
Ach, naprawdę, jeszcze papierowe kwiatki i lina. Jeśli się nie mylę, to papierowe kwiatki mogę kupić. O! Jeszcze Aka zagadam, bo mam dla niego engine, silniczek.
Hey! I had a dream where I was back on my space station, and Lara.
Hmm. Chyba tu mogę kupić papierowe kwiatki, ale nie jestem pewna. To. Um, chyba dwie sztuki chciał. Tak, i jeszcze dwie sztuki liny, więc też szybciutko po to skoczę.
Wow! I'm gonna wrap it up right away!
<laughs>
Cool. Tell me what she says.
Well, I, uh...
What's wrong?
Can you go with me?
O, wstydzi się.
Lost your nerve, Toby. Sure, I can go with you.
Thanks. I'll come to see you later.
Okej. dwadzieścia punktów. Sporo.
Czy coś jeszcze się dzieje w miasteczku? Ach, zapomniałam, że McDonald's czegoś wymaga, oczekuje. Mamy jeszcze tutaj May.
Hey! Maybe I'll have my lunch break outside in the... Bye!
Bye. To pędzę teraz do McDonalda, sprawdzić, o co chodzi.
Hi.
Ach, on chce wiaderko.
Bye.
Dobrze, będzie i wiaderko. Wiaderko już mam i pędzę od razu do naszego kolegi. Wiadereczko.
My animals are doing great this year.
Czy możemy sobie zagadać po prostu?
If this continues, I'll be considering an expansion to my farm empire. <laughs> Ha ha!
No i fajnie. A więc to wszystko, a raczej prawie wszystko, co mogłam zrobić dnia dzisiejszego, bo jeśli się nie mylę, to jestem w stanie już zrobić mój samolocik. Ale to sobie już zostawię na jutro. A może po prostu kliknę? Niech się robi. Gdzie ten samolot? Dragonfly? Mhm, mam. Mm, nie mam, nie mam carbon fiber, więc będę musiała się jeszcze przejść w jedno miejsce. Ale to już będzie krótka piłka. Jeszcze w ogóle się nauczę zrobić tą Belcolar. I w ogóle, czy ona mi coś daje? Plus dziesięć do defensa. No okej, no. Nie jest jakoś super ekstra, ale też już bardzo źle nie jest też. Więc skoczę sobie szybciutko zebrać kilka carbon fiber, które mogę zdobyć tu. Okazuje się, że zebranie carbon fiber to nie jest taka łatwa sprawa. W dodatku się zasiedziałam dosyć długo i niestety, ale patrzcie, co się stało. Więc do następnego razu. Na razie, pa pa!